No to bardzo.
Dzień dobry wszystkim, my jesteśmy patrol Lampart i przyszliśmy we dwóch, bo jesteśmy trochę nieśmiali. A poza tym ludzie mówią, że w kupie siła. No nie do końca się to sprawdza, ponieważ akurat uciekając przed UB, dzisiaj po czterech ucieczkach, dzisiaj była piąta, kiedy uciekliśmy we wszystkie strony, nie złapali nikogo. Więc rada na przyszłość, uciekajcie w różne strony. <laughs> Jeżeli chodzi o początek rajdu, to my jako jedni z nielicznych zaczęliśmy w Lublinie, a nie w Chojnicach, od przygotowania mentalnego, ponieważ wspominaliśmy sobie to, co było na poprzednim rajdzie, 13, a także jeżeli chodzi o jakieś planowanie taktyki, czy po prostu planowanie. Jeżeli chodzi o kwestię noclegów, szczegóły, to kolega powie resztę.
I witamy nasz ostatni patrol, który do nas dotarł. Zapraszamy, usiądźcie sobie.
No to pierwszego dnia, jak większość patroli, pewnie złapał nas deszcz, ale nie jak większość z tego, co słyszę. Szliśmy cały czas i za pomocą anteny i telefonu wytrwale kibicowaliśmy podczas meczu. No pewnie było nas słychać na parę kilometrów, jak krzyczeliśmy. Przepraszamy, jak kogoś obudziliśmy w tym czasie czy coś. No i noc znaleźliśmy, na noc zaszliśmy na nocleg do opuszczonej gorzelni. No parę tam narzekało, że mokro im w nocy, ale wytrwało. Następnego dnia czekał nas najtrudniejszy dzień. Przeszliśmy około 30 kilometrów, ale większość dotarło bez problemu. Dzięki.
Za chwilę poprosimy patrol Słony o opowiedzenie, gdzie byli, kiedy ich tutaj nie było i ich wrażenia, a wcześniej oddamy głos naszym grajkom.